Stój! Sprawdzimy twój plecak. Mówiłem ci przecież, że z hotelu nie wolno niczego wynosić. Nawet resztek jedzenia.
W środku nic nie ma, po prostu mam teraz przerwę.
Jasne, oczywiście.
Nic nie ma.
Zatem jesteś wolna. Na razie.
Hej! Hej, hej! <laughs> Cześć.
A.
Weź to.
O. Dzięki. Ratujesz mi życie.
Przestań, to nic takiego. Smacznego.
Mm. Mm.
No. Hej, co się dzieje? O co chodzi? Odezwij się! Mów, co się stało.
No i proszę. Coś ty narobiła. Mówiłem, że nie wolno wynosić resztek. Tak to jest, kiedy łamiesz zasady, Emily.
Ja chciałam go tylko nakarmić.
A teraz czeka go śmierć. Jeśli nie znajdziesz mu lekarza.
Tak, tak, tak. Proszę, trzymaj się. Zaraz wracam. To tam. Tutaj jest.
Przepraszam? I co my tu mamy?
Hej!
Spokojnie.
Zabieraj łapy, to moje miejsce, moja miejscówka. Spadaj, to moje miejsce, słyszysz? Nie twoje!
Ech, nic mu nie jest.
Tak, właśnie widzę. Przed chwilą się dusił.
Przykro mi, to fałszywy alarm. Musi pani zapłacić tysiąc dolarów.
Ale ja nie mogę, to wszystko, co mam.
Nieważne. Jeśli pani nie zapłaci, zawiadomię policję, jasne?
Ach.
Żegnam.
O.
Miłego dnia.
Widzicie? Tak to się kończy, gdy łamiecie zasady hotelu. Dostaliście nauczkę?
Tak, proszę pana.
Tak, proszę pana.
Tak jest.
Wracajcie do pracy, leniuchy. Emily, to było ostatnie ostrzeżenie.
Dlaczego to zrobiłeś?
Wybacz. Chodzi o to, że ty dawałaś mi resztki, a on przyniósł mi danie z hotelowej restauracji.
Tyle, że to wbrew zasadom.
To on tu ustala zasady, skarbie.
Jeszcze zobaczymy.
Ciao!
Dziękuję panu.
Hojny klient?
Pięćdziesiąt dolców.
Dla mnie czterdzieści.
Zarobiłem.
Takie zasady, synu.
Dał mi jeden banknot.
Mnie to pasuje.
Bezczelność.
Też tak uważam. Czy tak powinno to wyglądać? Facet ma wszystko, a ty pustą kieszeń.
Wiesz co, gdybym ja był kierownikiem, nie byłoby zasad. Jeśli dostałem napiwek, to jest mój. Jeśli pomagasz bezdomnemu, proszę bardzo, tak jest uczciwie.
Więc mam propozycję.
Dzień dobry. Czym mogę panu służyć?
Najlepszy pokój.
E, nazwisko proszę.
Ech. Al-Katal.
Chwileczkę. E, Jeszcze moment. Alcatal. Zdaje się, że nie ma pan rezerwacji.
Przepraszam, proszę dać nam chwilę. Przecież to jest Al-Katal, następca tronu Urzikstanu. Słynie z ogromnych napiwków.
Wasza wysokość, mamy apartament prezydencki specjalnie dla pana. Zaprowadzę.
Ale zgodnie z zasadami to moim obowiązkiem jest...
Chłopcze, ja ustalam zasady. Wasza wysokość, jestem do usług. Wystarczy jedno słowo.
Burger.
Załatwione. Pięć minut.
Ech.
Trzy.
Stój! Joseph, co to za cyrk odstawiasz w moim hotelu? Wszyscy goście skarżą się na hałas. Co się dzieje?
Panie Mitchell, wszystko wyjaśnię. Książę Urzikstanu, Alcatal, jest w apartamencie prezydenckim.
Co?
Na pewno zostawi nam górę pieniędzy, a ja właśnie nad tym pracuję.
Co? Ur- Urzik? Co to ma być ten Urzik? Istnieje taki kraj?
Oczywiście, to taki kraj, w którym...
Um, to kraj z Call of Duty, tej gry wideo. Fikcyjny.
Co?
Zaraz. Chcesz powiedzieć, że na górze jest książę z fikcyjnego kraju i że dałeś mu najdroższy apartament prezydencki?
Tak, znaczy nie, to on, to Mitchell, on mi powiedział.
Zamknij się. Ani słowa! Idziemy. Za mną.
Mm. Mm. <laughs> O, burger!
Cudownie.
E, przepraszam pana, próbowałam tu posprzątać, ale e, przyjaciel Josepha po prostu... E,
Jesteście w zmowie! Wrobiliście mnie! Sprowadziliście bezdomnego!
Ej, Joseph, to ty zaraz będziesz bezdomny. Zwalniam cię.
Nie.
Teraz ty tu rządzisz, chłopcze. Ogarnij ten bałagan. Joseph, ile lat my się znamy, co? Nie do wiary, jestem w szoku.
Ja pana nie zawiodę.
Dlaczego to zrobiliście?
by przywrócić sprawiedliwość. Te same zasady dla wszystkich.
Jesteś taka naiwna. Nigdy tego nie osiągniesz.
Tak! Udało się!
Zabieraj to z mojego hotelu. Już.
E,
Burger!
Dla pani. O, bardzo dziękuję.
Hojna klientka?
Bardzo. Dała mi pięćdziesiąt dolarów na piwku.
Dla mnie czterdzieści. Znasz zasady.